Hej, siemano ludziska, ale zanim zaczniemy ten odcinek, pamiętajcie, żeby zostawić subika, tutaj macie gdzieś instrukcję na moim palcu. I walnijcie w dzwona oczywiście, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. I jeżeli wam się ten film spodoba, pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę pod filmem. A teraz życzę miłego oglądania. Hej, siemano ludziska, z tej strony Biały Wilka. Dzisiaj pykamy z powrotem w Rayman dwa The Great Escape. Naszym poziomem jest The Top of the World, więc skaczemy do niego. Jak teraz mamy przedstawione, będziemy się bawić, kurde, krzesełkiem. Uh-oh. No i pierwsze co to... Ochu. <laughs> O nie, nie pykło tak jak chciałem. Kurde, chodź tu. Bananie, chodź tu. Papa. Tutaj nie ma nic ukrytego. Okej. No to teraz się zaczyna zabawa. Będziemy sobie teraz tak jeździć. Nie będziemy mogli o nic zahaczyć. Ech. Więc teraz praktycznie możemy tylko porozmawiać. Ja się tutaj podczas tego poziomu stresować nie muszę, bo tylko będziemy cały czas jeździć na tym praktycznie. W ogóle się stresować nie muszę. Zwłaszcza jak zaraz pewnie dostanę w mordę. Mamy zapis. Jest git, chociaż tyle. Ech, ale ja tutaj poginę jak głupi. Kurde. I uwierzcie mi, tutaj chciałem zrobić sto procent lumków zebranych, ale to, to nie wyjdzie tak łatwo. To naprawdę tak bardzo <laughs> łatwo nie wyjdzie, bo jak sami widzicie, że no jest ciężko tutaj. Czasami się dobrze odwrócić, tak żeby zebrać dane lumki. Zwłaszcza, że do końca się nie wie, gdzie będą lumki. I w którą stronę. Co, to już koniec? Myślałem, że to było dłuższe trochę. Chyba że może nas później jeszcze czeka. Uwaga, uwaga, kuźdy, <laughs> Rayman jest na pokładzie. Nie w tą stronę, Rayman. Dostał.
Łap! No kuźde! Ty miałeś łapać bombę na twarz. O! Udało się. Jakoś przeżyłem. Ile ty mi tego rzucasz tu? To jest nieuczciwa walka. Yeah! <laughs> No. I super. Tu mamy lumki. Lumka. Sorry. Poprawiam się już, żeby nie było. I tutaj znowu są beczki. Kuźde. Chciałem to zrobić, ale pykło. Nie pykło, bo tutaj mi gdzieś jedno zostało. No. Kurde, a było tak blisko. Lecimy dalej. Nasza przygoda wciąż trwa jeszcze. A tutaj nic nie ma. E, Okej. Mamy zapis. I tutaj mamy gdzieś naszego przyjaciela. Nie, nie chodziło mi o tego przyjaciela. O Jezu, bo to mnie bije wtedy, kiedy ja nawet w tym nie stoję. Znaczy, jak nawet tym nie dostanę. Śpi. Yeah! Mamy jedną klatkę na dwie. Czyli to już przynajmniej oznacza, że nie będą się powtarzać poziomu. Co tu jest? Eee. Znaczy, że już e, mam praktycznie zarobione to wszystko. Ja nie wiem, co tu jest za dziura. O. To już się dowiedziałem. <laughs> Dostałem w piernicz. Gdzie jest jakaś klatka jeszcze? Przepraszam bardzo, co? Chyba, że to było zbugowane coś. Okej, lecimy tu. Mamy lumka. Ja chciałbym tutaj wszystkie te lumki pozbierać, żeby później nie było. Dobra, spadaj stąd. Rayman! Tam możemy iść, jak i możemy iść tu. Tylko kurde, która droga jest tą dobrą?
O Jezu, bym spadł na ten. Na wiatrak! Który mnie zabije. Super. Cieszę się. W tą dziurę już nie spadamy. Zapamiętać. Kamera ustaw mi się. Dobrze. Dziękuję. No, powiedziałem coś? No kamera mnie nie lubi, no. Rayman mnie w ogóle też nie <laughs> lubi, więc trochę przyps. Dobrze. Tam była pajęczyna! Kurwa. <laughs> Ale mamy lumka. Ale już tyle. A właśnie, po co tam była ta beczka? Nie gadajcie, że beczkę trzeba tutaj użyć. Tak, tu będzie trzeba beczkę użyć. Ale tutaj miałem pajęczynę, po co ja czekam na to? Więc ta platforma jest po to, żeby właśnie wziąć beczkę, przenieść. K- którą mieliśmy tutaj. Hmm. Ciekawie. To idziemy. Już wiem, po co tam była ta dziura. Bo wiecie, że jakby ktoś chciał pójść skrótem, tak żeby było trochę szybciej, po prostu mógł przejść tamtędy, tylko że jednak nie mógł. Ponieważ czekała go tam śmierć. <laughs> Dobra, pozwól mi na siebie wejść, dziękuję. Teraz ustawiamy się od razu gdzieś tu przy rogu, żeby mieć czas na pójście stąd. Dobra, idziemy. Stuku, puku, stuku, puku, stuku, puku, stuku, puku, stuku, puku, tu, tu, łap beczkę na ryj. Dziękuję. I co tu jest? A! Jej, super. No, znalazłem typa. E, a gdzie jest druga klatka? Zamknij mordę. Minionku ty. No właśnie nie wiem, weźcie mi napiszcie, jak oni mają nazwę, bo ja często zapominam. No gdzie jest ta klatka jeszcze? Przepraszam was bardzo, no. Powyżej?
Jej! Tu jest klatka. Mamy wszystkie klatki. Teraz by mnie zależało tylko na wzięciu wszystkich lumków. No kuźde. I teraz weź tam skocz. Jak nie widzisz dobrze. czterdzieści jeden lumków. No ta przecież my wszystkich lumków nie zdobędziemy przez to, że tam trochę zerpałem jeden poziom. Znaczy, jeden etap tego poziomu. Um, tu są drzwi zamknięte. Jest tu coś ukrytego? Nie wiem, kuźde. Bo zapewne, żeby... Tu są lumki jeszcze. Bo zapewne, znając życie tej gry, to, co jest zamknięte, trzeba samemu sobie otworzyć. Ale czym to otworzyć? Oto jest pytanie. Kamero, pokaż mi wszędzie. Nic tu nie ma. A. Samo mi się otworzy. Super. Ten już dawno stworzył portal, nawet z nim tańczyć makareny nie musiałem. Okej. Szybki poziomek. Sześć lumsów mi zabrakło podczas jazdy na specjalnej na specjalnym krześle elektrycznym. Ta zapisujemy, nie musisz się mnie pytać. A w kolejnym odcinku z Raymana pobawimy się w świątyni kamienia i lawy. Więc ja wam serdecznie dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że on się wam podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, subika na kanale pod spodem oraz walnąć w dzwona, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. A tymczasem trzymajcie się i elo.